Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Call of Duty cztery. Tak, wykorzystuję chwilę, kiedy nic nie mówią. E, tak, jeśli chcecie szybko kolejny odcineczek, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, bo teraz akurat była, no troszkę przerwa, bo mam kilka serii, więc łapki w górę tutaj pomogą.
I was just a lieutenant back then, doing some wet work. Chernobyl, Christmas for the bad guys. Even a decade later, a lot of them still used it to get their hands on nuclear material. A lot of them, including one, Imran Zakayev. Of course, we couldn't just let that happen. Cash for spent fuel rods. <laughs> That's one hell of a recipe for destruction. It was the first time our government had authorized an assassination order since the Second World War. I was under the command of Captain Macmillan.
piętnaście lat temu. Dobra, jesteśmy w Prypeci na Ukrainie. Huhuhu, Tube Riders normalnie. Dobra, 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 dobra.
Too much radiation.
O, snajperka.
We'll have to go around.
Idź za kapitanem Macmillanem.
Follow me and keep low.
Dobrze, panie, lecimy.
Careful.
Mega kamuflaż.
There's pockets of radiation all over this area.
Będziemy rozwalali.
If you absorb too much, you're a dead man. Stand by.
Dobra, dobra, już prowadź, prowadź, panie Macmillan. Oczywiście gramy Price'em teraz. Także będzie sieka.
Contact. Enemy patrol dead ahead. Stay low and move slowly. Will be impossible to spot in our ghillie suits.
No okej, idziemy powoli, nikt nas nie widzi.
Здесь идиот.
<laughs> I się tarzamy, czołgamy.
Take one out when the other's not looking.
Okej, nie widzę, żeby zdejmować. Oko nie widzi mnie. Mhm, powoli, powoli. Eee, gdzie ty jesteś? Ty tutaj idziesz. Dobra, człeniu w kominiarce. Zdjąłbym cię, ale sobie przejdziemy na spokojnie.
Take one out when the other's not looking.
A pierdziele, nie widzę drugiego.
He's down. Good night. Move.
I spoko, mamy dwóch zdjętych. Hehe. Dobra. Co mam jako druga broń? To mam jako druga broń?
Hold up.
Stać, dobra.
There's more cover if we go around.
Dobrze, dobrze. Spoko, ja cię słuchałem, naprawdę.
Four tangos inside.
Zaufaj mi.
Don't even think about it.
Ja o niczym nie myślę. Spokojnie, spokojnie.
Wait there. Tango by the car.
A widzę i co, co mam z nim zrobić? No?
Take him out quietly or just let him pass. Your call.
Widział mnie.
Okay.
Jak mu dały, jak mu miałem dać przejść, skoro on tutaj szedł, co?
Move up.
Dobra, dobra, lecimy. Ale tych czterech ze środka bym na spokojnie załatwił, myślę. Chyba. Co pamiętam, że to był snajper chyba. Tam o. Ale na spokojnie.
Don't move. We've got a lookout in the church tower and a patrol coming from the north. Let's move up for a better view.
Dobra. Lecimy. Na spokojnie.
Do you have a shot on the lookout? No, the square tower.
Spoko, spoko. Tutaj jest. Czekam. Pojaw się, pojaw mi się tutaj.
Beautiful.
Jest.
Target approaching from the north. Take him out quietly or just let him pass. Your call. Tango down. Go.
<laughs> Moja decyzja to zabić. Szczególnie gdy no nikogo nie ma w pobliżu, także na spokojnie.
Forward area clear.
Z przodu czysto, elegancko. Tak, nie bez powodu zbieram amunicję, bo ja tą misję lubię failować i wtedy jakaś akcja się zaczyna, także wiecie, o co chodzi. Checkpoint.
Coast is clear.
No to lecimy jak czyste. Come on, come on, prowadź. <laughs> Nie chcę się wychylać.
You hear that?
Nie? Ja słyszę muzykę tylko.
Enemy helicopter! Get down! Stay in the shadows.
<laughs> Poleciał. Dawaj, Macmillan. Jest już spokojnie. Chyba że strzelę, to nie będzie.
Let's go.
<laughs> Nagle oberwaliśmy! I nagle wszyscy wiedzą, gdzie byłem, no nie? Nawet jak mam e, tłumik. Dobra, co tutaj? O nie, to to przesrane pole. <laughs> Jesus! Tylko nie to.
Get down, now.
Okej. Checkpoint. Dobrze, że tu jest checkpoint akurat w tym momencie. Normalnie można się zarąbać. Dobra, słuchajcie, taka jest akcja teraz, że przed nami widzicie, że powoli e, żołnierze nam się pojawiają.
Easy, lad. There's too many of them. Let 'em go.
Za pierwszym razem, jak grałem w tą grę, nikt mnie nie widział, ale za każdym kolejnym razem miałem przypał z tą misją, że nagle ktoś szedł i nagle mnie widzi.
Keep a low profile and hold your fire. Try to anticipate that, lad.
To jest właśnie dziwne.
If you have to maneuver, do it slow and steady.
Pierwszym razem spoko, później nie.
No quick movements.
To co, stoimy i miejmy nadzieję, że nikt na nas nie nadepnie. Bo jak ten Franek z prawej nadepnie, to będzie kurna źle. No i w mordę. I się zaczęło. Tak, o to chodzi. Podejdzie taki, taki Zenek, Franek, jak kto woli i przypał.
Now.
Dobra, wiecie co? Ja mu będę wchodził w dupę. Myślę, że będzie zarąbiście. Bo on ma chyba taką miejscówkę, której nie wykrywają, to po prostu <laughs> będę sobie zakamuflowany w jego rowku.
Easy, lad. There's too many of them.
<laughs> Jakkolwiek to brzmi.
Let 'em go. Keep a low profile and hold your fire. Try to anticipate their paths.
Spoko, stary. Spróbuj przewidzieć ich ruchy. No, próbowałem przewidzieć, ale i tak na mnie nadepnął.
You have to maneuver. Slow and steady. No quick movements.
Dobra, zrobię to tak. Teraz tylko ten będzie problemem. Bo ten Franek, zły, niedobry, już na mnie nie nadepnie, nie? Dobra, nie ruszaj się. Tylko powiedz, że go nie wy... Oj, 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 oj. Dobra, dobra, poszedł. Poszedł. Teraz ty. Andrzej, Andrzej, idź stąd. Naprawdę. Idź stąd, Andrzeju. Idź stąd, idź sobie. Raz. Super, elegancko. Teraz tylko przeczekać, aż pójdą i idziemy. Super. No, tak jak mówiłem, za pierwszym razem już mi nie wychodzi. Co ty tu widzisz, że się zatrzymałeś?
Okay, let's move.
Okej.
Nice and slow.
Już nikogo, prawda? Idziemy powoli. Takie tam ruszające krzaczki. <laughs> Powiedz, że już wstajesz, co? Nie? Macmillan, dajesz, dajesz. Ojejciu. Troszkę przesrana miejscówka. Damy radę.
Follow me.
Idę. Gra zapisana.
Looks like they've already eliminated the men they couldn't buy out. Let's move up for a better view.
Hmm, okej. Idę za tobą, panie krzaczku.
Taking him out without alerting the rest isn't going to be easy, but then again, neither is sneaking past them. Your call.
Czyli mamy problem. Ilu was tu jest? Tam jest dwóch. Też jest dwóch. E, mam taki pomysł, żeby jakbym chciał zastrzelić, to zaczynając od te-, pana z tyłu. Co on taki gruby? To jest tank jakiś. A później tych sobie zdjąć. Jesus. Przemykamy obok nich? Mam pomysł.
Target eliminated. Topped him. Don't fire on the two by the lorry.
O, dzięki.
We'll have to take him out at the same time.
Dobra.
Wait for me to get into position.
Wow, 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 wow. A mam poczekać, aż dotrzesz, dobra. Szczerze, zawsze mnie tu wykrywali.
I'm in position. Take the shot when you're ready.
Okej.
Good night. Move up.
Okay. <laughs> Ładnie. Bardzo ładnie. Ui. Chodź, Macmillan. Macmillan, Macmillan.
Stay in the shadows.
Dobrze, jestem.
Никто не видел, здесь бегают дикие собаки? Я слышал, украинцы вчера
Zdejmiesz go?
Stay back.
пару своих возле плавательного комплекса.
Dobra, ziomuś.
Stay low. He's mine.
Okej.
Ой, Susie!
That's how it's done. Let's go.
Tak to się robi? Ja, ja bym nie powiedział. Tak to się robi. Dobrze, panie.
Hold up. Wait here.
Mhm.
Да, когда я получу деньги за эту работу, я куплю мотоцикл и буду ездить по этому району.
Forward area clear. Go.
To biegnij pierwszy. Co, co ja się będę wychylał, co?
С нами, пока мы катимся вниз к развалу.
Miałem się cofać.
Все возможно.
Stay hidden. Move up.
<laughs> Dobra.
This way. Let's go.
Chodź, idę. Po cichu. Już. Dajesz, dajesz. Come on. Okej, zagłuszają nas, mogę już mówić normalnie, bo wiecie, gra podsłuchuje, mikrofon i te sprawy.
That's a bloody convention out there.
Tak bym mu szczelił w rakietnicę, byłoby boom.
Get ready to move on my signal. Stay right behind me.
Okej.
Hold.
Za tobą.
Okay. Go.
Action! Action! No, dajesz, dajesz, dajesz. Nikt nas nie widzi.
Let's go.
Dawaj, czołgamy się. <laughs> Tacy hardkorzy, nie? Czyk, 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 czyk.
There's a truck coming. We'll use it as cover. Keep moving.
Alright.
Nie zatrzymuj się, no zaparkuj sobie elegancko. Nikt się nie spodziewa, że nagle jakieś dziwne ludzie z krzaczków wyskakują. W krzaczkach. <laughs>
Just wait here a moment. When they leave, crawl out and stay low.
Luzik. Będę kopiował twoje ruchy. Podoba ci się to?
Patience. Don't do anything stupid.
Nawet nie zamierzam. Spoko, Macmillan.
Stand by. Stand by. Go.
Okej. Co proponujesz?
Ready?
Ready?
Go.
Let's go! No, no.
Hold fast.
Daliśmy radę.
No one saw us. Let us keep moving. This way.
Biegiem. Dajesz, Macmillan. Dajesz.
Don't move. Sniper. Fire escape. Fourth floor. Dead ahead. Take him out, or he'll give away our position.
Czwarte piętro.
Beautiful. Move out.
Uuu. <laughs> A, poszliśmy dalej.
Go.
No biegnę. Na spokojnie. Jak ładnie.
Area clear.
Co ja poleciałem na szybkości. <laughs> A, tutaj chyba pieski były.
Don't let your guard down. We're not there yet.
Aha. Tak, tutaj pieski były.
Stop. Leave it alone. It's a wild dog.
Dzika psina. Nie lubi ludzi, jak widzicie.
Pooch doesn't look too friendly. Keep your distance.
Ale nie mamy powodu, żeby go zabijać też.
No need to attract unnecessary attention.
Niech on robi swoje. Smacznego! No smacznego, tak, tak, tak. Tak, piesku. Jedz sobie, jedz, spokojnie, spokojnie, ja ci nie zabieram.
Clear right. Go.
Ja jestem tylko chodzącym krzakiem. <laughs> Idę, idę. Ładnie tutaj spokojnie, nie? Co nie?
Forward area clear.
Z przodu czysto. A jak? Tak ma być.
Move up.
Hmm.
Look at this place. fifty thousand people used to live in the city. Now it's a ghost town. Never seen anything like it.
No co, no fajne miasteczko, puste.
Move.
Dobra, wiesz co, ja tutaj nie będę zwlekał na ciebie troszkę. Bo i tak tutaj nic. Wow, wow, wow. Takiego nie ma. Po co oni tak tutaj obserwują to miejsce, co? No.
This way. Let's go.
Otwarty plac. A, w cieniu, dobrze. Ops! Gdzie my biegniemy? A tam biegniemy. Na daszek lecimy, dobra, już pamiętam. Bzum, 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 bzum.
There's the hotel. We should be able to observe the exchange from the top floor.
O! Kolejna runda się zaczyna. Dobra, ja już widzę, że dosyć sporo mam nagrania. W kolejnej rundzie będzie naprawdę mega, mega akcja, także dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się niedługo. Pamiętajcie, żeby też udostępnić filmik na fejsie, dodać do ulubionych. Ja kończę. Na razie i cześć, hej!